Kaczka-dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka-dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Dużo Była apteka. Poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo. I miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczką Czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając zasiemkę starą, mówiła, że to makaro. A gdy połknęła dwa słote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej ciwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł. Jak należy, w brytwanie. Lecz zdębiał, obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczka. taka to była dziwaczka.